Postaraj się skończyć jak najszybciej. Jeśli czas minie, zanim zdobędziesz gwiazdę ukończenia, przegrywasz. Gotowy? Start!
Dwa i pół tysiąca sekund, no to jest całkiem w sumie sporo.
Kraby ogniste to niemi, które strzelają płomieniami ze swoich...
Gotowy? Start! Stoper! Stop! Kraby ogniste!
Możesz je unieskoczyć przesuwać zaklęcie.
Halo, czas mi zapieprza!
Jeszcze nie skończyłeś, Harry?
Nie patrz. Właśnie przyszła drużyna Slytherinu.
Slytherin.
Przecież zarezerwowałem. Teraz przedstawię następnego przeciwnika, Krukona.
Expelliarmus, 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 Expelli, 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 Expelliarmus.
Aha! Dzięki! Dobry chochlik kornwalijski, nie? Pies mnie kolizją załatwił. Jak on tak bokiem biega po skałce, co? I właśnie ciekawe, jak działa, jak, jak, jak wygląda tworzenie zaklęć. Z filmów przede wszystkim, bo mówię, tak jak mówię, jak książek nie czytałem, ale... <laughs> Nawet gry dla dzieci sprzed dwudziestu lat muszę zepsuć, to jest niesamowite.
Depulso!
A, okej, dobra.
Depulso!
Parę po prostu jeszcze tych przy okazji.
Alohomora!
E...
Spongifus!
What the f***? Co tu się stało?
Alohomora! Spongifus! Eee, eee.
I guess zbugowałem grę, dostałem jeszcze jednego tego. <laughs> Pasztecika, spoko.
What are you doing?
I just need the foot. Aha!
What the fuck? Co to za golem? Co on zrobił?
He transforms by collecting Nevron feet. Don't ask me how it works. I've never understood.
The fuck?
He might be our only shot.
This is your only shot. Out of the question. I will never join you again.
There will be a lot of fighting, though.
Oh yeah, that's true.
Yeah, it's true.
There will be a lot of fighting.
Exactly.
Count me in then.
Good.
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 Niech ten stary Ubisoft robi dalej gry, bo naprawdę mają, mają talent, naprawdę, to są tacy, tata, to są takie mózgi. No to damy to komuś z was na pamiątkę. Najwspanialszy strój gastralny. Noś go z domu, jesteście teraz jednymi z nas. Jak to jest chyba? Czekajcie, co? <laughs> Takie czerwone gacie były. To jest najlepszy chyba strój Elo, dobra. Barako będzie biegał z kołem ratunkowym na szyi, k***a, i w gaciach z gwizdkiem. Elo. Patrz. Wal go na łeb? <laughs> Nie można go walić na łeb. Niech żyje.
Raba! Zgniotę cię, patrz! <laughs> Teraz mamy całą jaskinię tych pajaców. Snajperka się przyda, będę mógł pościągać kuszników z góry, tylko trzeba musimy osłaniać. I wszedł mi przed celownik, kumpla zablokował!
I can smell you.
I jeszcze przez ścianę strzela! No nie wytrzymam przecież z tą grą! E, przyzwyczai się dosyć szybko, wiesz? Nie! Nie, nie, nie! Nie, nie, nie! Nie! Bo nam ten diamencik podniósł, dobra. Okej, czyli pakujemy się chyba normalnie. Siema, kurwa, no.
Warning, a biohazard threat has been detected. Cleanup person.
To się nazywa balans. Straciłem tylko dwadzieścia minut swojego życia, bo wystarczyło kupić wyrzutnię rakiet za dziesięć tysięcy i skończyć walkę.
Just hold on, Sheva!
Shoot him!
Proszę czuć się jak u siebie. Cała latarnia jest do pani dyspozycji.
O! Aha, i, i, a resztę to już opluł! Resztę już się zesrał, już za dużo czytania. O, nie ma już jej. Bo, bo to hell? Okej. Czy jak tylko znalazłem kod, właśnie to się wyłączyło. <laughs>
Nad brzegiem, opodal krzaczka, mieszkała kaczka dziwaczka.
Jak pięknie akcentuje.
Lecz zamiast trzymać się rzeczki, morduje piesze wycieczki.
What the fuck? Co jest? Gościu, ty pijany jesteś! Nie spodziewałem się takiego rozwoju wydarzeń, serio. Nie spodziewałem się, że morduje piesze wycieczki. Poważnie. Nic na dole nie widać. Jolo przed siebie. W ogóle czemu widzę swój... Czemu ja widzę swoją szyję? Co się dzieje? Czemu ja muszę psuć te gry? Noż nie wytrzymam!
No. <laughs> Prawie.
Let the flower bloom in all its beauty and die as it was always meant to. Thank you, Seeker.
<laughs> Co to się stało? Halo, gościu, nie żyjesz przecież. Przestań tańczyć. Co? Co to za czary? Ona mnie dosłownie na dwieście I Q porobiła! Suka! Został wyposażony w celownik laserowy, który poprawia celność na większych dystansach. Świetnie, czyli co? Czy teraz, żeby... Czy jak ulepszałem tamtą broń, to teraz mogę się pocelować w dupę, bo mam inny pistolet, tak? Czemu nie mogli dodać czegoś takiego jak przełożenie dodatków z jednej broni na drugą? Będę walczył dalej swoim M dziewiętnaście jedenaście. Jak w Dark Soulsach? <laughs> Ale w Dark... Co byś chciał w Dark Soulsach przełożyć? W sensie co? Celownik z, z jednego... Przyszedłem rzucić ci w łeb butelką. Co ty na to?
No.
Jaki k***a unik! No nie wytrzymam! Oh, fuck.
Fuck.
Nie wiem, jak ja mam się przed nią w sumie tutaj schować ogólnie. Ta, co karuzelę zrobiła! Ej! Tu stoję! Deci się zbugowała na klawiaturze! No i się będzie wycofywał, akurat tych strzał nie mam!
We'll meet again, Ranger!
Ała! Goń go! Kumplu mój! Spadłem jeszcze niżej jakimś klifem, no właśnie! Nie wchodź na most! Goń go! Zamknij mordę! Nie tego!
If you let me live, I won't die. Then we both live!
Jakiego bubola mam pokonać? Bubol to... Bubol mięciuch? Co to za jakiś oszukany bubol jest, halo? Dobra, nie ma, nie, bubol nie istnieje. To, to, to... Nie patrzcie się na ekran! To był skamer oszukista, to nie jest on, to nie, nie, to nie, on nie jest ze mną powiązany. No dobra, Helena! Dobrze, Helena, pizdę ich tam. O, ale łokciem go wyjaśni. Co ona robi? Jaki to jest zapaśnik najlepszy?
No, i most się pode mną zarwał. Aha, tu taką ścierę powiesili, przez nią się przejść nie da. Jakiś scam, bo deskami zabić miałby przynajmniej... O. Aha! Okej, okej, rozumiem. Jak są, jak jest zabite deskami, to przejść można. Jak powiesili ścierę, to już się przejść nie da. Unplayable shit. Oh. Czemu wracam na dół? Na górę. <laughs> No. Co się stało? Dobra, jest sanitariusz. Dawaj, ulecz kumpla, on nie może chodzić. Idzie czy nie idzie? No chodź tu, debilo, co się zb... No, no i się zbugował. Nie wytrzymam. Chodź tu na chwilę do mnie. No nie! Zbugował mi się na rurach! Jest! Poszło!
Kane, tu Morris. Saperzy czekają niedaleko windy. Tak, teraz gazem i spotkajmy się przy windzie.
Teraz jeszcze chwila. To jest te, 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 ta, ta zabawka oj, eulerowska. Ten taki dysk, co się kręci właściwie na lustrze przez długi, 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 długi czas, aż się zatrzyma. R V client movable minus one cannot load collision model. <laughs> Chyba pierwszy raz w życiu dostałem error taki, że mi wyjebało do konsoli. Nawet nic zrobić nie mogę. O kurwa, się przestraszyłem! Boże święty, jaki zawał! Yeet. Jeszcze cegłą we mnie rzuca z kilometra, no! Dotyczące kamery było, ale to nie jest chyba to, wiesz? Seminarium? <laughs> Jakim cudem podpowiedzi w grze komputerowej mod tłumaczy jako seminarium? <laughs> Może od razu wykłady. Już wykłady lepiej by to brzmiało w sumie, nie seminarium. <laughs> Zdecydowanie gra, jeśli ktoś lubi Dark Soulsy, przede wszystkim Dark Soulsy. O ty kurwa, to mimik z kamer zasrane ognisko! Kto mimika ognisko wsadził? <laughs> Halo, co ci się z nogami stało, kumplu? No nie, no nie wytrzymam. Co to jest? Za plecami ci stoję!
Kto to pisał? To już Bethesda lepszy hitboxy robi! Za plecami ci stałem! Jak ja dostałem obrażenia?
It's a place to call home.
Nie! O! Bubol! Co ja przez przypadek kliknąłem, ten przycisk odpada. Jezus Maria, dobrze, że można tym sterować w powietrzu. Nawet nie wiem, czy można zabić N P C-ta, ale mam <laughs> nadzieję, że nie. Tutaj chyba. Tak, tutaj. No co? No, co jest? Patrz! Okej, czyli windy w tej grze nie działają. Ja przypadkiem teraz do tej czaszki nie będę szedł? To do mnie strzelała cały czas? Prawdopodobnie tak, tylko że znowu się zbugowałem na windzie! Zajebiście! Uuu, to jest!
Tu jest!
Uuu, nie, kurwa!
Schizophrenia in reverse. Your other self suddenly falling silent. We had both lost our loved ones.
Jestem mesają po prostu tych gier komputerowych. Tak nikt nie potrafi. Nie ma bata! Nie ma szans, że ktoś tak umie.
Who were those guys?
A mogę tak skoczyć? Głową kurwa w ścianę, ale wskoczyłem na statek. Mimo że zwykle pewnie nie powinienem tam wskakiwać. Zaraz jak ja mam stąd wyskoczyć, nie? <laughs> O, ale wyszedł na zewnątrz, nieważne, dobra. Zwracam honor, myślałem, że będzie zgon.